Dobry, kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie już w mojej już kolejnej odsłonie horoskopów miłosnych na sierpień dla osób wolnych. Tym razem zapraszam do obejrzenia wszystkie osoby, panów i panie spod znaku Barana. Moi drodzy, wylosowałam dla Was na miesiąc sierpień jedną z bardziej pozytywnych kart w talii Kippera i jest to karta dojrzałej pani, którą możecie tutaj zauważyć. Natomiast jeśli chodzi o miłość, karta ma znaczenie może już nie takie bardzo pozytywne, ponieważ oznacza szczególnie dla pań dalszą samotność. Moi drodzy, karta dojrzałej pani jest bardzo podobna w swojej wymowie do karty kapłanki z talii Tarota i oznacza raz, że samotność, a dwa, przyjmowanie takiej biernej postawy, wyczekującej, albo nawet nie, nawet postawy takiej zdawanie się na to, co przyniesie los. Wyczekiwanie, niedziałanie przede wszystkim w kierunku czy na polu uczuciowym. Broń Boże, nie zabieganie o kogoś, o czyjeś względy. Także, moi drodzy, karta arcykapłanki i <laughs> karta dojrzałej pani pokazuje, że w waszym życiu uczuciowym w miesiącu sierpniu raczej nic się nie zmieni. Natomiast możecie otaczać się lub przebywać w kręgu osób starszych, czy to mamy, czy to babci, czy starszej przyjaciółki, starszych od was. To będą osoby, które was wspierają, osoby, które są bardzo życzliwe, bardzo pomocne, które was pocieszą, jeśli będzie taka potrzeba. Natomiast karta dojrzałej pani jest również kartą macierzyństwa, więc wszystkie samotne mamy spod znaku Barana poświęcą się w miesiącu sierpniu opiece nad dziećmi i raczej nie będzie Wam chyba w głowie wyszukiwanie czy szukanie nowej miłości. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do odwiedzenia mojej strony na Facebooku Beata Fortuna. Pozdrawiam.